Dzień dobry, witajcie w kolejnym podcaście na Obudźcie się. Starałem się znaleźć bardziej ustronne miejsce, gdzie tych ćwirków nie będzie tak słychać. Nie wiem, czy wy słyszycie te ptaszki, ale mam wrażenie, że głośniej być nie może. Ale spróbujmy. Moi mili, dzisiaj tematem podcastu jest przemówienie z broadcastingu. Ja oczywiście troszeczkę powycinałem, żeby was nie męczyć całością. Jak ktoś chce, to przecież może sobie włączyć i zobaczyć. Ja wybrałem najciekawszą myśl dla mnie. Jest to takie krótkie przemówienie, w którym dowiemy się, nad czym musimy jako zwykli głosiciele pracować. I dowiemy się, jacy świadkowie albo jakie osoby, jakie osobowości nie są w organizacji potrzebne i jakich wręcz się nie chce. Będę robił pauzy, zapraszam do wysłuchania. Lecimy.
Czy to przypadek, że cały czas słyszymy przypomnienia o potrzebie zachowywania jedności i pokoju?
Is it any coincidence that we hear over and over this and for unity? No.
Nie. Im bardziej ten świat jest podzielony, skłócony i pełen konfliktów, tym bardziej my musimy zacieśniać więzi jedności.
You see, as this world gets more and more divided, fragmented, fighting, we need to tighter and tighter together in unity.
To oznacza, że każdy z nas musi rozwijać takie piękne cechy jak pokora, łagodność i cierpliwość.
That requires all of us to work on these beautiful qualities of humility, mildness, and patience.
A co robić, kiedy zabraknie jedności?
And when there's a lack of unity, what do we have to do? Well, we have to look at ourselves.
Musimy zacząć od siebie. Zazwyczaj okazuje się, że problem tkwi w
Generally, we find that the problem
No oczywiście, że słyszymy cały czas przypomnienia o tym, że żyjemy w ostatnim dniu dni ostatnich, tuż przed ostatnim dniem, który nastanie, bo gracie tą kartą już 100 lat. Od 100 lat opowiadacie ludziom, że to już jutro, albo wkrótce, albo że zostało zaledwie kilka lat, jak na zamieszczonym teraz obrazku ze strażnicy. Zawsze było to samo. I zawsze jest potrzeba, żeby zachowywać jedność i trzymać się blisko kogo? Boga? Organizacji. Przecież organizacja was przeprowadzi przez wielki ucisk. Po co ta jedność jest potrzebna? Czemu o tym mowa? No dlatego, że jeśli osoby stają się nie tyle niepokorne, co po prostu myślące, takie, które zadają pytania dotyczące jakichś decyzji, powiedzmy organizacyjnych. Przykład. Dlaczego nie mogę jechać na granicę, przywieźć braci z Ukrainy, skoro mam busa? Bo nie masz wypełnionego druczku. Bo nie jesteś już głosicielem, jesteś nieczynny. Bo masz brodę. No dobra, ale co to ma do rzeczy?
Takie są zalecenia. Nie możesz jechać, nie możesz pomóc. Z takimi rzeczami też powinniśmy to pokornie przyjmować. Kiedy ludzie marzną na granicy i się ich wozi jakimiś małymi czteroosobowymi samochodami, a ty możesz podjechać busem i wziąć ze sobą jakąś większą paczkę ludzi. Albo jak przychodzą decyzje co do tego, że nie wolno organizować pomocy na własną rękę, tylko i wyłącznie przez organizację. Ja mam informację, że gdyby nie taka pomoc oddolna braci, to wielu na Ukrainie do dzisiaj nie dostałoby nic od organizacji. A co w temacie keczupu? Że tak to nazwę, żeby, nie wiem, cenzurka się nie włączyła. Tutaj też, jeśli ktoś ma dostęp do badań, które z jakichś przyczyn bardziej go przekonują, że nie chce spożyć tego czegoś, uważa, że jest młody, zdrowy, ryzyko jakichś powikłań jest niewielkie i nie chce po prostu tego przyjmować, ale jest starszym, jest sługą, to ma prawo mieć taką opinię i tak zadecydować? Ktoś powie, może, nikt go nie zmusza. A co z dekretem, który przyszedł i który mówi, że jeśli będą organizowane szkolenia i kursy przez organizację, to wziąć udział będą mogli w nich tylko ci, którzy zgodzili się zjeść ketchup. I ktoś powie, no ale to jest twoja decyzja. Jak nie chcesz, to nie musisz, ale nie będziesz brał udziału w szkoleniu. I to jest wolność? I to jest poszanowanie czyjejś decyzji? Jeśli chodzi o taką pokorę, to wydaje mi się, że trochę nawiązuje ten człowiek do tego. A zresztą każdy, właśnie w takim przykładzie jest to dobre, że każdy pomyśli sobie o innej rzeczy, tak? Powie, że nas wyłoni się jakaś kwestia, czy będziemy pokorni. Jaka kwestia? No taka, która aktualnie cię dotyczy. I to jest takie urabianie, żeby każdy odniósł to do siebie i żeby każdy bił się w pierś i zaczął pracować nad pokorą. Bo jeśli nie popierasz rękami i nogami tego, co się z góry mówi, to znaczy, że nie jesteś pokorny. I zauważcie, że nigdy nie działa to w drugą stronę. Posłuchajmy dalej.
You see, we need the Gideons to help us in our supporting the governing body.
Bracia i siostry, potrzebujemy w zborach współczesnych Gedeonów, którzy pomogą nam popierać ciało kierownicze.
Gideon was a wonderful example.
Gedeon dał nam piękny przykład. Kiedy zrozumiał, czego oczekuje Jehowa, to dla niego i jego organizacji był gotów poświęcić praktycznie wszystko.
Once he understood Jehovah's direction, he was willing to run into the fire for Jehovah and for his organization.
Tego właśnie potrzebujemy.
That's what we need. We need Gideons.
Gedeonów. Nie potrzeba nam Efraimitów.
We don't need any more Ephraimites.
Nieźle, prawda? <laughs> Gedeon był gotów poświęcić wszystko dla Jehowy i jego organizacji. Wiedzieliście, że Bóg miał organizację za czasów Gedeona? Się dowiedziałem właśnie. Zobaczcie, jakie umiejętne posługiwanie się wyrwanymi z kontekstu myślami, oczywiście ze Starego Testamentu, no bo po co Nowy Testament, nie? Jak kogo potrzeba dzisiaj we współczesnej organizacji? Tu ironizuję oczywiście. Potrzeba współczesnych Gedeonów, czy Gedeonitów, którzy będą co? Posłuszni Bogu, zawsze bardziej posłuszni Bogu niż ludziom, nawet jeśli będzie się od nich wymagało czegoś wbrew temu, czego uczy Biblia, to oni będą bardziej posłuszni Bogu jako władcy niż ludziom. Potrzeba postawy proroków, którzy w tak zwanym Starym Testamencie sprzeciwiali się kapłanom, ustanowionym przecież przez Boga, którzy sprzeciwiali się królom, nie bali się powiedzieć w twarz namaszczonym przez Boga królom, że z czymś się nie zgadzają. Czy mamy taką postawę przejawiać? Patrzeć im na ręce? Zawsze upewniać się, czy przypadkiem też są tylko ludzie, mogą się mylić? Czy powinniśmy przypominać tych ludzi, którzy za czasów Ezechiela nie brali udziału w cudzołóstwie religijnym? Czy mamy przypominać apostołów, którzy byli bardziej posłuszni właśnie Bogu niż ludziom, niż faryzeuszom, którzy przecież w sukcesji od Mojżesza sprawowali władzę? Nie. Co mamy robić? Mamy być Gedeonitami, którzy popierają organizację i jak padło przede wszystkim, którzy popierają postanowienie ciała kierowniczego, którzy popierają ludzi, ciało kierownicze. To jest straszne, co? Nie potrzebujemy takich, którzy tego nie robią. My potrzebujemy żołnierzy na rozkaz. Coś powiedziało ciało kierownicze? Zgadzasz się? Super. Robisz. Nie zgadzasz się? Super. Też robisz, tylko głośno o tym nie mów. Bo jeśli zaczniesz głośno mówić i inni bracia ośmielą się, by też głośno mówić, bo zdziwilibyście się, jak wielu w zborze ma tak zwane odstępcze poglądy, jak wielu ludzi widzi jawną manipulację, jaką stosuje organizacja. Bo gdyby ci ludzie się ośmielili przez twój przykład, to nam się chwieje grunt pod nogami, a my sobie na to nie możemy pozwolić. Jako grupa ścisłej kontroli ściśle kontrolujemy nie tylko to, co robisz, ale też to, co mówisz, a nawet staramy się kontrolować to, co myślisz. A jeśli ci się nie podoba, no to przecież nikt cię nie trzyma, możesz wyjść. I teraz chciałem nawiązać właśnie do takiego człowieka, który się udziela trochę u mnie na kanale. Nie chcę latać personalnie, bo to nie o to w tym chodzi. Może odbierze to teraz na chłodno. Często mówi, że my się poobrażaliśmy na organizację. Nikt nas nie trzyma. Jesteście dorośli. Skoro nie podoba ci się to, co robi organizacja, skoro nie chcesz być świadkiem Jehowy, to nim nie bądź. A nie możesz mówić, że to jest manipulacja czy coś takiego. Bo jak ci się w firmie nie podoba, w której pracujesz, to zawsze możesz ją zmienić. To prawda. Tylko jaka jest różnica i dlaczego ja z tym staram się walczyć? Dlatego, że jeśli jutro mi się nie spodoba mina kierownika i na mnie z czymś poleci, dostanę jakąś, nie wiem, kiepską pracę do wykonania, bo on ma kiepski humor czy cokolwiek, bo tak mu się wymyśliło, to mogę rzucić papierem, mogę iść gdzie indziej. Tylko jeśli wyjdę z tej firmy, to nie będzie takiego ogłoszenia, że nasz pracownik Korneliusz taki i taki nie pracuje już w firmie tej i tej. I od tego dnia nikt nie zerwie ze mną kontaktu. Pod groźbą tego, że jeśli nawiąże ktoś z firmy ze mną kontakt, to ich też się wyrzuci na bruk. Przecież to jest nienormalne. Nie ma czegoś takiego. Nie przeszłoby coś takiego w ogóle. Wyobraźcie sobie, że jakaś korporacja coś takiego stosuje. No byłaby drama niemożliwa. No i widzisz, szanowny komentujący, że <clears throat> jak sobie to przeniesiesz na grunt nie religii, a czegokolwiek innego, to jest absurdalne, chore, niesprawiedliwe, okropne, mówiąc krótko. A tutaj pod płaszczykiem miłości, niby dbania o zbór, troszczenia się o niego, takiego Korneliusza można po prostu wywalić. Można powiedzieć wszystkim w zborze, że jeśli nawiążą z nim jakiś kontakt, to będą mieli z tego tytułu konsekwencje. Można go pozbawić rodziny. Można zerwać więzi, które łączą go z najbliższymi. Oczywiście w sądzie potem kłamać, że to jest osobista decyzja każdego świadka, czy utrzymuje kontakty z osobą wykluczoną, czy nie. Tylko że ludzie po prostu już nie dają się nabierać na te wasze idiotyzmy i to wychodzi wprost kłamstwo, bo nigdy nie mówicie o tym, jakie konsekwencje czekają tych, którzy zdecydują się z tymi wykluczonymi kontakt mieć. Zmierzałem do tego, by jeśli jesteś świadkiem Jehowy i właśnie wejdziesz i pomyślisz sobie, ludzie nie umią wystartować od nowa, zajmują się tą organizacją, jak się wam nie podoba, to stąd idźcie, a nie w czyjejś misce tam się czegoś doszukujecie, jak ci nie smakuje, to nie jedz. Przemyśl to, co mówisz, wiesz? Bo być może za jakiś czas tobie się coś bardzo nie spodoba. Być może padnie jakaś decyzja, która po prostu spowoduje, że będziesz miał ciarki na ciele. Nie będziesz mógł się z tym pogodzić, powiesz o tym głośno. Być może będzie chodziło o życie kogoś z twojej rodziny. Mam podać przykład? Wyobraź sobie, że żyjesz w latach między 75 a 82 bodajże. No, w latach 70. tak czy siak. Siedzisz na zebraniu i okazuje się, że przyszło światło, iż transplantacja narządów to kanibalizm i jako chrześcijanie nie możemy sobie na to pozwolić. Załóżmy, że coś takiego przyjdzie jutro, a twoja żona ma mieć operację pojutrze, bo potrzebuje nowego żołądka. Dalej będziesz taki mądry, taki zadufany, taki... Przecież jak ci nie pasuje, to możesz iść, no właśnie. To co, nie pasuje ci, to pójdziesz, rozumiem. Czy poświęcisz żonę? Bo jakieś dziadki z Ameryki wysłali własną interpretację jakichś wersetów i nie mówią na zasadzie to jest nasze zdanie, jeśli chcecie, to się do tego zastosujcie, my wierzymy, że jest to zgodne z wolą Bożą, każdy poniesie swój własny ciężar. Nie. Nie podoba ci się? Powiesz o tym głośno, zrobisz wbrew temu, zostaniesz wyrzucony. Bo oni nie potrzebują takich niegedeonitów. Oni potrzebują żołnierzy, którzy wykonają rozkaz nawet wtedy, kiedy z czymś się nie zgadzają. I teraz jako człowiek, który dostałeś wolną wolę, możesz za siebie decydować. Odpowiedz sobie na pytanie, czy chcesz oddawać swoją wolność, swoje wybory w ręce innych ludzi.
Czy chcesz być bardziej posłuszny ludziom niż Bogu? Bo i tak się zdarzało i się zdarza przecież w organizacji. Odpowiedz sobie na to pytanie. Z tym was wszystkich, moi mili, zostawiam. Życzę jeszcze udanego dnia. Ja to nagrywam w poniedziałek. Zobaczymy, jak nam się wszystko załaduje i czy wyjdzie. Ale jeśli słuchać tego w poniedziałek, to życzę wam jeszcze udanej końcówki tego krótkiego urlopu, tak to nazwijmy. No i co? Do usłyszenia niebawem. Cześć.